29. kolejka eWinner drugiej ligi.
I rozpoczynamy spotkanie 29.
Maciej Szcześniewski, witam Państwa serdecznie.
kolejki eWinner drugiej ligi.
Będziemy mieli wspólnie przyjemność oglądać skrót spotkania Hutnika Kraków z Garbarnią.
Goście Garbarnia na biało-brązowo, gospodarze Hutnik na niebiesko-czarno.
Składy obydwu zespołów: Leszczyński w bramce, Olszewski, Jaklik, Kędziora, Świątek, Drąg, Hanzlik, Smorzyński, Kitliński, Bernal i Wojcinowicz. Taką jedenastkę wybrał Szymon Szydełko, trener Łukasz Surma desygnuje do gry Frączaka, Dudę, Morysa, Nakrosiusa, Marszalika, Kołbona, Feliksa, Fidziukiewicza, Górskiego, Rutkowskiego i Kowalskiego. Trener Surma w stosunku do ostatniego spotkania wygranego u siebie z Motorem Lublin 2-1 zostawił taki sam skład, natomiast trener Szymon Szydełko puścił do boju m.in. Kitlińskiego czy też Hanzlika, oczywiście w stosunku do wygranego meczu w poprzednią sobotę w Częstochowie ze Skrą. To ławki rezerwowych obydwu drużyn: Dul, Linca, Sobala, Kieliś, Jodłowski, Bełczowski, Tetych. Po stronie Hutników, po stronie brązowych Kozioł, Kuczak, Masiuda, Laskoś, Surma, Radwanek, Pająk, Wacławek i Janik. Spotkanie rozgrywane w sobotę o godzinie 16. Oba zespoły naprawdę w dobrej dyspozycji w ostatnim czasie. Garbarnia przystępowała do tego spotkania po serii 4 zwycięstw z rzędu. Co ciekawe, wszystkie w stosunku 2-1. Hutnik po dwóch wygranych z rzędu z Błękitnymi Stargard i Skrą Częstochowa. W pierwszej połowie to spotkanie wielkim widowiskiem nie było. Dużo stałych fragmentów gry.
Odstępów i dziękujemy za stosowanie się do zaleceń.
Obydwie strony zaprezentowały takie przeciąganie liny na boisku. Oba zespoły starały się zyskać jakąś przewagę, ale sytuacji stuprocentowych nie było zbyt wiele. Hutnicy w posiadaniu. Świątek do lewej strony. Tutaj jest dynamiczny i dobrze prezentujący się w ostatnim czasie Zmorzyński. Oddał piłkę Świątkowi, ale Świątek strzelił fatalnie. Piłka ledwo złapana w piłkołap. Garbarnia próbowała ze stałych fragmentów gry. No to są takie momenty, w których przeciwnicy Garbarzy muszą mieć się na baczności, szczególnie kiedy podchodzi do piłki duet Kowalski-Marszalik. Kowalski! Świetne uderzenie. Bo ten zawodnik jest wiodącym w drużynie brązowych już nie tylko w tym sezonie, ale także w poprzednim bardzo dobrze się prezentuje. No i zdobywa te bramki głównie właśnie po strzałach z rzutów wolnych i rzutów karnych. Tutaj przymierzył w poprzeczkę.
Optycznie w pierwszej części gry więcej do powiedzenia w okolicach pola karnego mieli gracze gości. Znów Marszalik z rzutu wolnego. Piłka w pole karne. Uderzał Tomasz Kołbon, ale pewnie złapał futbolówkę Leszczyński. Zmorzyński szuka wzrokiem partnerów. Dobre, penetrujące, prostopadłe podanie do Krzysztofa Świątka. Świątek oddaje piłkę Zmorzyńskiemu. Zmorzyński chciał jeszcze poszukać Kitlińskiego, ale ostatecznie z tej akcji Hutnika nic nie wyszło. To już fragmenty drugiej części spotkania. No i taki stały punkt programu, jeśli chodzi o Hutnika, więc wrzut daleki zza linii bocznej autorstwa Wojcinowicza. No i przez chwilę było groźnie pod bramką zawodnika, który Suche Stawy zna bardzo dobrze, a więc Doriana Frontczaka. On tutaj na Suchych Stawach spędził kilka lat w drużynie biało-błękitno-niebieskich. Znów próbowali najczęściej goście podopieczni Łukasza Surmy w drugiej połowie po stałych fragmentach gry. No to jest jedna z najlepszych sytuacji w drugiej połowie. Kołbon przymierzył, starał się w zasadzie przymierzyć celnie głową. To się nie udało. A to był trzeci, czwarty metr od bramki Leszczyńskiego. No i było blisko. Trener Szymon Szydełko postawił na potrójną zmianę Linca, Jodłowski i Sobala. Wpuszczeni w trakcie drugiej części meczu.
Boisko opuścili grający z numerem 5 Miłosz Drąg, grający z numerem 24 Filip Handzlik oraz grający z numerem 28
Widział trener Hutnika, że trzeba troszeczkę przenieść grę w kierunku bramki Garbarni, bo robi się coraz bardziej groźnie. No to jest błąd Wojcinowicza i kapitalna, stuprocentowa szansa Górskiego, który fatalnie przestrzelił i trafił tylko w boczną siatkę.
Michał Kitliński. Dziękujemy.
Tutaj dobry odbiór Hutnika na połowie rywala. Sobala miał dobrą szansę do oddania strzału ze środka pola karnego. A w zasadzie tak na linii szesnastki, no ale też ten strzał był niecelny. Spora ilość kibiców Hutnika jak zawsze za kratami. Niestety wciąż mamy te obostrzenia odnośnie stadionów. No i kibice Hutnika musieli kibicować, dopingować swoich zawodników zza stadionu. Tutaj wydaje się błąd ewidentny sędziego. To był faul Olszewskiego na Marszaliku. Sędzia Leszek Lewandowski tego faulu nie zauważył. Znów groźny Marszalik na lewej stronie. To też zawodnik, który przyszedł do Garbarni właśnie z Hutnika. Groźny strzał Jednego z zawodników gości, no ale również było to zagranie niecelne. Tutaj myślę, że największa kontrowersja tego meczu. Dłuższa piłka na Cwaniaka, zagrał Jodłowski, Sobala ile sił w nogach popędził na bramkę Frączaka. Delikatny, myślę, kontakt Rutkowskiego ręką, Rutkowski ręką dotknął Sobalę w plecy. No, czy ten kontakt mógł spowodować upadek Kamila Sobali? Mam wątpliwości. Tutaj wydaje się też, że Dorian Frączak nie dotknął zawodnika Hutnika. No i tak czy siak Leszek Lewandowski karnego podyktował w tej sytuacji. Kędziora podszedł do piłki ustawionej na 11 metrze, wytrzymał presję. Bardzo ważny rzut karny w kontekście utrzymania Hutnika w eWinner drugiej lidze. No i pokazał cojones Łukasz Kędziora. W tej sytuacji mocna psychika. Został na środku Frączak. A Kędziora pewnym strzałem daje prowadzenie Hutnikowi. No też te rzuty karne gwizdane przez sędziów eWinner w drugiej lidze czasami bardzo, bardzo miękkie. Tego też gdzieś tam ofiarą momentami bywał Hutnik. Bo niektóre karne, chociażby w meczu ze Zniczem Pruszków, czy też wcześniej z Lechem 2 Poznań, też były lekko krzywdzące dla gospodarzy dzisiejszego spotkania. Tu kilka chwil po tym, jak Hutnik objął prowadzenie, Leszek Lewandowski dyktuje kolejną jedenastkę, tym razem za starcie Jodłowskiego z Marszalikiem. No też ciężko stwierdzić z tego ujęcia, czy był tam kontakt. Jeśli był kopnięty faktycznie Marszalik przez Jodłowskiego, to wydaje się, że mógł to być rzut karny, ale też, tak jak mówię, jest to troszeczkę kontrowersyjna decyzja. Fidziukiewicz podszedł do piłki, kapitalna interwencja Arkadiusza Leszczyńskiego. Ratuje skórę swoim kolegom. Drugi mecz z rzędu, bowiem wyciągnięta jedenastka Wojtyry w Częstochowie. Teraz Fidziukiewicz w pokonanym polu, kapitalna obrona bramkarza, który przyszedł niedawno do Hutnika w takiej sytuacji naprawdę trudnej po kontuzji Dawida Smuga, no i spisuje się kapitalnie. Młody bramkarz, który występował w młodzieżowych też drużynach Hutnika. Tutaj już końcowe fragmenty tego spotkania. Kapitalne dośrodkowanie Dawida Lincy po stałym fragmencie gry w biegu jak dzik w żołędzie Tomasz Wojcinowicz. No i on pokazywał już niejednokrotnie w tym sezonie, że potrafi się odnaleźć w polu karnym przeciwnika. Ale ta centra Lincy, palce lizać. Tutaj wystarczyło dobrze tą piłkę trafić. Tak też zrobił Wojcinowicz. No i bezradny Dorian Frączak musiał wyciągnąć piłkę z siatki.
Tutaj końcówka tego meczu. No, beznadziejne zachowanie Rutkowskiego, który w brutalny sposób odwinął się, łokciem uderzył Sobale i obejrzał za to asa Kier. Czerwona kartka, Garbarnia kończyła w dziesiątkę. Hutnik zalicza kolejne trzecie zwycięstwo z rzędu, pokonuje 2-0 Garbarnię i w najbliższą środę zagra ze Śląskiem.